Siema architekci, z tej strony Zdanos, witam was wszystkich w kolejnym odcinku z serii Medcrafta. Moi drodzy, tytułowym odcinkiem dzisiaj będziemy robić kowala. Tak, to jest bardzo ważna rzecz w mieście, tudzież w wiosce, ale no po prostu starałem się tak wymyślić tutaj teren, żeby wszystko pasowało. Mam tak genialny pomysł pod tego kowala, że no po prostu jestem sam podjarany. Tutaj coś się zmieniło, tak troszkę wam zdradzę, ale to potem. Tam coś się buduje, ale to prawdopodobnie w przyszłym odcinku będę wam pokazywał co i jak. Więc zajmiemy się budowaniem. Budowanie, nie wiem, podzielę na trzy takie albo cztery kategorie. Oczywiście pierwszą to będzie takie ściany, główne fundamenty i tak dalej. Drugą będzie oczywiście najważniejsze serce kowadła, kowadła, kowala, czyli oczywiście piec. No i tam y, trzecia to będzie dach i tak dalej. No a czwartą to będą takie dekoracje i po prostu wam wszystko pokażę. Zaczynamy budować. Tu są właśnie materiały, z którego będą y, wykonane ściany i fundamenty. Oczywiście wymiary, jeśli chcecie, teraz właśnie się pojawiają dla waszego ułatwienia, żebyście nie musieli się martwić, jak to wygląda. Więc zaczynamy budować pierwszy mały budyneczek, taki, nie wiem, gospodarczy można to tak nazwać. Nie wiem, nie mam pojęcia. Tutaj jeden wyżej, wysokości czterech, a tu pięciu. Tutaj zrobimy wysokości trzech, a tfu, czterech klocków. Wszystko do góry. Tak to, no tam troszkę więcej mi się zrobiło. I tak to mniej więcej wygląda. Troszkę tutaj będzie budowania, ale zaczynamy robić. Najpierw zrobimy tutaj taką improw- improwizację, jeśli chodzi o... Tutaj troszkę za dużo. Będziemy po połączymy cobblestone'a z, co to jest, diorytem i kalcytem. Mega, mega fajnie to wygląda. Spójrzcie, że yy, na górze, na górze będzie jaśniejsze, a na dole, na dole coraz ciemniejsze. Mega, mega, mega strasznie mi się to podoba, coś takiego. I mam wrażenie, że naprawdę będzie to też zarąbiście wyglądało. Spójrzcie. Takie będą tutaj ściany. Oczywiście tutaj ściany nie będzie. Tutaj także nie będzie ściany, ze względu na to, żeby ten kowal miał dużo przestrzeni i możliwości do takiej, nie wiem, no po prostu zagospodarowania. Oj, źle. Do zagospodarowania. Tutaj właśnie zrobimy coś takiego. Oj, tutaj też źle. Coś takiego.
Co ja z tym mam, kurczę, że na początku biorę ten dioryt. O, tutaj musi być. O, coś takiego. To jest, zrobimy tak. I to są wszystkie ściany, które będą aktualnie już, już do końca. To już będzie koniec. Jedyne co, to będziemy wypełniać yy, w dachu, ale to już później. Dobra, moi architekci, tutaj mamy już krok drugi, czyli najważniejszą rzecz, czyli mianowicie um, piec. Ten, pie ten piec będzie zupełnie taki dziwny, mega, ale no zobaczycie, tutaj taką pseudodekorację robimy do tego pieca. Oczywiście tutaj go obtaczamy z wszystkich stron, ale chyba, oj, nierówno. Tutaj go zaczynamy robić. To jest bardzo ważne, bo tutaj dołączymy taką dmuchawę ogromną, którą po prostu kowal się wspomaga, jeśli chodzi o takie, wiecie, dmuchanie w ten rozżarzony węgiel i tak dalej, i tak dalej. Tutaj możemy postawić coś, coś takiego, nie wiem. Tutaj też zrobimy taką pseudodekorację. I tutaj tak zakończymy. I to jest dolna cała część tego pieca. Teraz będzie nieco trudniej, niestety, bo będziemy musieli się troszkę wspomóc takimi dodatkowymi blokami, żeby uzyskać taki efekt, wiecie, otwartego komina, że jest widać, jak opary z tych tutaj mieczy i tak dalej, co on tutaj tworzy, było widać, że gdzieś na pewno gdzieś lecą. I tutaj właśnie, o, widać taką jedną dziurę, tutaj będzie ta druga dziura, właśnie w taki sposób i tutaj będą te wszystkie opary i tak dalej uciekać w górę. Teraz no możemy tylko robić tak do końca, na górę, kilka bloków, nie wiem, możecie dać właśnie cztery, pięć, dwa kowadła, wokół guziki, to po prostu tylko i wyłącznie to jest aspekt dekoracyjny. I tak wygląda cały piec oraz komin. Raz zaczynamy robić właśnie wcześniej przeze mnie wspomnianą dmuchawę i ona będzie taka dziwnego kształtu. Zaraz zobaczycie sami. Czekajcie, tutaj dajemy taki blok, o właśnie, taki blok. W taki sposób ona będzie wyglądała. Troszkę przypomina albo żółwia, albo czołg, <laughs> nie wiem, w zależności od, od was, jaką macie wielką wyobraźnię.
Tutaj robimy górę właśnie z traptorów, górę, znaczy i dół także, żeby, nie wiem, nie wiem jak wam to wytłumaczyć, ale wiecie, jak wyglądają takie właśnie, takie dmuchawy, no wiecie, o co chodzi. Taka wielka dmuchawa, którą, na którą trzeba, nie wiem, naciskać, którą trzeba ciągnąć, żeby po prostu y, powietrze wlatywało do właśnie węgla. I spójrzcie, jak to wygląda. Taka właśnie dmuchawa i ona będzie dmuchać powietrze w to tutaj miejsce. Dobra, ziomeczki, ogólnie <clears throat> zaliczyłem mojego faila, bo zapomniałem tutaj dodać takich wsporników, żeby to mniej więcej tak jakoś fajniej wyglądało estetycznie. Zap, no niestety mi się zapomniało. Tutaj właśnie trzeba dodać na wszystkich prawie filarach, żeby to po prostu nie było tak goło i naprawdę wyglądało schludnie i ładnie. Chociaż oczywiście no u takiego kowala to tak wątpię, że tak to wszędzie wygląda, ale żeby mniej więcej tak to wyglądało. Teraz przechodzimy do <laughs> najtrudniejszej niestety części, czyli dach. No jak wiadomo, dach jest zawsze najtrudniejszy, najgorszy. Zaczynamy go robić w taki sposób, że tutaj właśnie pół płytki, czyli pół bloki kładziemy. Oczywiście tutaj zostawiamy sobie taki jeden klocek odstępu. Tutaj kładziemy schody. Możemy zacząć robić drugą stronę. Druga strona będzie zupełnie, że tak powiem, inna, bo ona będzie wyglądała w taki sposób, że tutaj będzie lekko wystawać. Od razu zaczynamy schodami. To już ciągniemy. Jezu, nie mogę trafić. To już ciągniemy do końca. Tu się pomożemy, wspomożemy jednym klockiem. I tutaj dokładnie tak samo. Teraz lecimy dalej. Tutaj także lecą schody, więc tam się musiałem wspomóc kolejnym klockiem. Dlatego to jest najtrudniejsze właśnie, bo się dzieją takie rzeczy, że schody się przekrzywiają i tak dalej, i tak dalej. I to mniej więcej wygląda w taki sposób. Teraz na górę dajemy pół płytki, pół bloki. To już można tutaj do końca dać. Tu się znowu wspomożemy jednym i dalej.
Tutaj niestety z tej strony będzie taki dach, którego ja za bardzo nie przepadam, za którym nie przepadam, czyli po prostu same schody, ale stwierdziłem, że no będzie chyba tak lepiej, żeby w taki sposób to zrobić, bo na górze specjalnie go tak układam, żeby tutaj jeszcze zrobić przestrzeń taką pseudomieszkalną. Możecie, będziecie mogli sobie ją zagospodarować jak chcecie, ale no ja już tak troszkę wyprzedziłem. I to będzie prezentowało się w taki sposób. Tutaj y, to przeciągamy, chociaż tak, tak, tutaj przeciągamy i robimy teraz dach nad właśnie tą dmuchawą. Tutaj będą potrzebne już też całe bloki. I tutaj też już walniemy cały, czyli pół blok, po płytę w sumie. W taki sposób. Teraz tutaj całe bloki. Ten już jest lepszy daszek niż ten oczywiście z samych schodek, schodków. To wygląda w taki sposób. Teraz musimy no połączyć obydwa, czyli lecimy w tą stronę. Tutaj możemy tak zrobić. W sumie tutaj to bym już nawet zagiął. I co zrobił coś takiego, żeby, wiecie, taki był ładny spadek. I z drugiej strony także możemy połączyć. Gdy będzie troszkę trudniej, musimy już zejść z takiego poziomu do mega, mega niskiego. Więc zrobimy w tak o. Też z dwóch tylko schodków. No wygląda chyba, wygląda w miarę ok. Tutaj zrobimy w taki sposób, że tutaj tak. Chyba coś przedobrzyłem. Być może. Nie wiem. Nie, jest dobrze. To trzeba przedłużyć. To trzeba przedłużyć. I tą stronę. Jezus, trafić w to nie mogę. I ostatni tutaj. A nie, jeszcze, jeszcze góra. I moi drodzy, to wygląda w taki sposób. Oczywiście możecie dodać i też właśnie to zrobię. Tutaj to chyba było to miejsce.
Yy, tak. Tutaj dodamy takie małe okienko i tutaj na trzy kratki, ale to już no właśnie w takim, w taki sposób takie małe okieneczko, na środku jest na środku. Tutaj takie małe okieneczko, tutaj takie większe i z drugiej strony zrobimy coś podobnego, tylko że właśnie tutaj są niestety schodki, więc się posiłkujemy troszkę. Coś takiego możecie rozwalić. Tutaj jest takie troszkę większe okienko, które jest na wylot. Więc dach z całym budynkiem wygląda w taki sposób, a teraz zrobię małe cięcie i pokażę wam, jak dokładnie wszystko udekorowałem i co dodałem i tak dalej, i tak dalej. Więc zobaczenia za chwilę. Dobra, moi drodzy, skończyłem dekorować tego kowala. Jestem mega zadowolony, co to w ogóle się wydarzyło. Ale to po kolei spójrzcie, pierwszy taki ym, magazynek, powiedzmy, tutaj są beczki pełne, nie wiem, węgla, czegokolwiek, materiałów, można tak to nazwać, że to będzie taki magazyn naszego kowala. Tutaj dodałem jedno okienko, troszkę poniszczyłem dach, żeby nie był taki idealny. No, po prostu wydaje mi się, że wygląda naprawdę bardzo, bardzo spoko. Ale lecimy dalej. Tutaj oczywiście bardziej udekorowałem poddasze i tak dalej nad naszym, nie wiem jak to było, to jest pompą, już dmuchawą, dmuchawą, o właśnie, to była dmuchawa, nad naszą dmuchawą. Dodałem kilka takich właśnie rzeczy, pierdół, żeby za dużo oczywiście tutaj nie dodawać, bo dmuchawa cała się rusza, no ale to nieważne. Oczywiście najważniejsze pomieszczenie, czyli kowadła, nie kowadła, tutaj stoły rzemieślnicze, sam piec, mnóstwo węgla rozsypanego. Kolejny tutaj taki mały magazynek, żeby było po prostu bliżej, zbroje, miecze, jakieś takie, dodałem takie pierdoły, żeby to wyglądało jak narzędzia lub nie wiem, coś może jeszcze dodam. Ale spójrzcie, jak to wygląda, tutaj poniszczony sufit. A właśnie, i tutaj też dodałem takie małe schódki, żeby oczywiście miał ten, <laughs> gdzie ten kowal mieszkać, spać. I tutaj dodałem takie właśnie pier-, pięterko, coś ala, możecie to zagospodarować jak już naprawdę chcecie, tutaj łóżko dodać lub inne pierdoły. To już wasza inwencja twórcza naprawdę. Ale stwierdziłem, że to się coś takiego przyda, więc to dodałem. Z tyłu to też oczywiście po, postarzałem troszkę dach, dodałem kilka dziur, takie właśnie wsporniki dodałem, bo stwierdziłem, że naprawdę będzie to mega spoko wyglądało, bo troszkę biednie wyglądał ten dach z tej strony. Tutaj podokańczałem.
No i co, z tej strony tak to się prezentuje. Nie wygląda najgorzej, naprawdę wygląda mega, mega spoko. Z tej strony w taki sposób się prezentuje. Oczywiście front jest przecudowny, spójrzcie, jak ten kowal mega, mega fajnie wygląda. W tle będą inne budynki, więc no jestem mega zadowolony. I tak to mniej więcej wygląda. Szybko, krótko opowiem o tych dwóch budynkach, co tutaj powstały. Tutaj taki, stwierdziłem, że powstanie taki przechodny budynek, żeby było lepsze dojście do targu naszego. Stwierdziłem, że zostawię lampę, mimo tego, że właśnie dzięki za komentarz, żeby tutaj wstawić fontannę lub właśnie coś innego, lub tą studnię, ale stwierdziłem, że właśnie takim centrum będzie taka nietypowa lampa. Stwierdzę, że no wygląda całkiem spoko, ale wracając, tutaj budynek jest mega taki masywny, z dwoma filarami, obtoczony i tak dalej, i tak dalej. A obok niego rośnie przecudowna wieża. No, przyznam, że troszkę znowu się inspirowałem ze starego sezonu, ale nie do końca. Stwierdziłem, że zrobię troszkę w innym takim klimacie. No i ona prezentuje się w taki sposób, nie jest najwyższa, tutaj właśnie oczywiście już leżą miecze i ona jest w miarę wysoka. Nie wiem, spójrzcie, jaki widok jest z tej wieży na całą tutaj już małe miasteczko nasze, bo już powoli zaczyna to być miasteczko. I no, wydaje też, że mi, mi się wydaje, że strasznie fajnie się w komponii, w komponii wpasuje w klimat i w charakter właśnie na mojego miasta. Tutaj nie pokażę wam, co się dzieje, zobaczycie w następnym odcinku. No moi drodzy, no tak się prezentuje nasza tytułowa yy, kopalnia, chciałem powiedzieć, nasz tytułowy kowal. Mega jestem z niego zadowolony i mam nadzieję, że wam też się spodoba, więc dajcie łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie, ja się z wami żegnam, cześć.